Hejka, jestem Martyna i chciałabym Wam dzisiaj pokazać moje zainteresowania. Interesuję się modą, makijażem, lubię jeździć na rolkach i układać kostkę Rubika. Jednym z moich zainteresowań jest moda. W ogóle wiecie, co to znaczy, jeżeli ktoś jest zainteresowany modą? Pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to że ktoś interesuje się ubraniami, ale nie tylko. Też sposób ubierania się, czesania się i makijażu popularnego w jakimś okresie. Elementami mody są łańcuszki, bransoletki i kolczyki. Nieważne, czy jesteś ubrana elegancko, czy na sportowo, ważne, żeby mieć swój styl. Tak jak mówiłam, elementami mody są nie tylko ubrania, ale też makijaż. Zdarza mi się, że podkradam mojej mamie kosmetyki, na przykład puder, róż, taki, z drugiej strony jest lusterko, cienie do oczu i pędzelki. Zdarza się mi też szminka. Używam też lakieru do włosów i ładnie pachnący perfum. Lubię, jak w mojej szkole są odprawiane imprezy, bo moja mama mnie wtedy ładnie, ale delikatnie maluje. Lubię układać kostkę Rubika, bo mnie ona odstresowuje, na przykład po kłótniach z koleżankami lub bratem. I często ją biorę, jak jadę gdzieś na wycieczkę, bo szybciej mija czas jazdy samochodem lub autobusem. Dziękuję za uwagę. Teraz wiecie, czym zajmuję się w wolnym czasie.